Kroniki zamku Avel, gra od wydawnictwa Rebel, dokładnie Rebel Studio. Bardzo dziękujemy. W tej chwili jakby spojrzeć na przeglądarki cenowe i gry planszowe takie względem popularności, no jest to jeden z najbardziej popularnych produktów na chwilę obecną. Tu widzimy autorów. Dane, tu mamy dane. 1 do 4 graczy, od 8 roku życia, około 60 minut. Podobno kapitalna gra, taka rodzinna. No zaraz obejrzymy sobie. No, Rebel robi dobre rzeczy. Znaczy na licencjach mają niezłe, ale te, które oni wydają jako Rebel Studio, też ostatnio same kapitalne produkty. Trochę wprowadzenie, elementy, tak, to będzie fantasy. Troszkę chyba z rysowaniem, tam kolorowaniem własnych postaci. Przygotowanie gry na kafelki. A rozstawienie mi się kojarzy trochę z tym, z Robinsonem Crusoe, jak się szło w teren, w wyspę. Co tu jeszcze mamy? Dalej przygotowanie. O, takie fajne, tak? Dajemy sobie naszą postać, sobie możemy ją samodzielnie pomalować, jak tam mamy ochotę i tu występuje już jako ta nasza, tak, z całym miejscem na tobołki i całą resztę. Przebieg gry, czyli jak eksplorujemy ten teren cały, tak. O walce. Też wiem, że do tego jakiś dodatek jest, tam coś nam upiększa. Taki chyba mały dodatek. No i tu widzimy trochę informacji. Tutaj warto wejść na sklep Rebla, albo na wydawnictwo też, tak. No i wariant solo widzieliśmy też był. I tu jeszcze Kroniki zamku Avel, Świt Czarnego Księżyca. Przewodnik po bestiach. Wydaje się, że trochę, żeby sobie fabułkę zrobić. Trochę tak do fabuły, żeby sobie odkrywać i mieć trochę gry takiej narracyjnej chyba.
Co odkrywamy, tam sobie możemy przeczytać od razu o tym. Karta pomocy i tu wszystko ładnie skrótowo, jakie symbole co ogłaszają, co nam każą robić. Dodatkowe ułożenie planszy, różne układy. Układ podstawowy, przed siebie, mroczny wąwóz, nieprzebyte szczyty, widok z baszty, za murami, różne układy terenów. Też pewnie też będzie można potem jakieś własne tworzyć. Statystyki postaci, mapa statystyk postaci. I z drugiej strony też, jak na... Aha, to są kobiece postaci, tu są męskie postaci. Tu mamy reklamówkę domku, no to też była kapitalna gra rodzinna, też właśnie od nich, od Rebel Studio. To będzie chyba składana skrzynka, taka się wydaje. Woreczki i tak, takie mury. Worek materiałowy. Serducha drewniane. Kości zaraz sobie obejrzymy. Tacy drewniani wojownicy. To wszystko jeszcze jest tak, żeby antywilgoć. Całkiem spory bloczek naszych postaci. I na zmianę chłopak, dziewczyna. Trochę szkoda, że nie dwustronne w sumie. Ale z drugiej strony zawsze można nawet własną jakąś postać narysować, też włożyć. I tutaj mamy tak, mamy planszetki i te ramki do montażu. Takie, tak, dla każdego oczywiście. I takie ramki też dla każdego oczywiście. Więc daję sobie gdzieś tutaj tak, tylko wiadomo pojedynczą kartkę dopasowane i będę przykrywał. Będę przykrywał tym. I tym się postać pojawi, plecak. Postać oczywiście sobie pomaluję, tak? I to imię wpiszę. Dobra. Co tutaj dalej? Aha, do montażu takie małe ćwieki. Całkiem wygodne są tutaj też te napaluchy do wyciągania. Jeszcze zobaczmy z drugiej strony. Tak to wygląda. Stwórzcie swoją postać, stańcie do walki z potworami, zdobywajcie złoto i ekwipunek, eksplorujcie krainę, przygotujcie się na spotkanie z monstrum i pokonajcie wrogów i obrońcie swój zamek.
I całkiem okazałe duże płytki. Jakieś moczary, bagniska, zamek z murami, tak. Tu też jakaś tawerna, potwory. Tu też jakieś potwory, tylko bardziej roślinne. Jakiś wąwóz, o, takie jakieś mokradła. Stonehenge. Tam jakieś inne takie celtyckie. Trochę miasta. O, jakieś tutaj takie odludzia. I kolejne stwory. No te grafiki śliczne są. Takie fantasy, ale w takim bajkowym stylu, że nie takie mroczne jakieś, tak, nie dark fantasy, ale takie baśniowe fantasy. Gdzie my to mamy? Tak się patrzę. No to ekwipunek, tak, który będziemy dawać do ramek. Co my tam możemy mieć za sprzęt? Hełmy też do wymianki, tarcze różne do wymianki, tu eliksiry jakieś. To pewnie główny przeciwnik. Jego jakieś statystyki, tak? Dobra, tyle byłoby. A jeszcze te kości mieliśmy obejrzeć. Co my tu mamy? Miecz, takie coś i puste. Złamany miecz. To pewnie kości do ataku pewnie. Też jakby do ataku, tylko inny kolorek. Tak, takie jak tamte, tylko trzy, inny kolorek. I te pary pewnie dla każdej postaci jego kości, tak się wydaje, ale nie wiem. Zobaczymy w trakcie gry. No i teraz mamy kompletnie wszystko. Podobno jest to kapitalna rzecz. Podczas otwarcia no bardzo mi się to podoba, bo to jest takie fantasy, ale takie rodzinne, bajkowe, że nie takie jakieś mega mroczne, jakieś pesymistyczne, tylko takie na wyobraźnię fajnie oddziałujące. Kapitalny pomysł z stworzeniem własnych postaci i rozwojem, tak, w tych ramkach. Super to jest.
Tego całkiem sporo, trochę szkoda, że jednostronne, ale i tak no cała masa tego jest. Wydaje się, że to może być fajne do tworzenia własnych postaci, tak? Takich jakby ktoś nie miał pomysłu, a coś by chciał jakąś mieć ściągawkę. No i też tutaj było takiego coś fabularnego, jakieś tam opisy, żeby mieć tą głębię, tak? Kroniki Avel. Podobno bardzo dobra rzecz. Przy otwarciu tutaj też już robi wrażenie, naprawdę pozytywne wrażenie. Kolorowe to jest ładne, grafiki też przyjemne. No i pomysły technicznie wydaje się, że fajne. Trochę przypomina mi takie fantazy w średniowieczu, w zamkach baśniowe, ale tego Robinsona Crusoe troszeczkę z tych kafli schodzenia. Dziękuję.